Jesteśmy w Watykanie, Magdalena Wolińska-Riedi. Niedługo widzimy się w Bydgoszczy.
Bardzo mnie to cieszy i zapraszam już teraz gorąco wszystkich Państwa, nie tylko z Bydgoszczy, ale i z okolic, albo i z dalszych stron. Będzie pięknie, będzie cudowny koncert.
Jak pamiętasz świętego Jana Pawła drugiego? Bo kiedy rozmawialiśmy w styczniu przy okazji jubileuszu mediów, to powstał taki pomysł, żebyśmy troszeczkę sobie go przypomnieli, bo mija dwadzieścia lat od odejścia do domu ojca i wielu może go nie pamiętać.
No pewnie i myślę, że naszą powinnością, obowiązkiem wręcz jest przypominać go. Naszą, czyli nas pokolenia J P dwa, którego cząstką się czuję ja. Myślę, że i ty, Marcinie. Trzeba go przypominać, a ja go pamiętam. On jest dla mnie tak naprawdę nurtem przewodnim mojego życia od wczesnej młodości, dlatego że dzięki niemu, dzięki pewnym splotom i sytuacjom trafiłam tutaj i to życie moje znalazło jakby swoje centrum tuż przy nim, właściwie w jego bezpośrednim sąsiedztwie, za murami Watykanu. Pierwszy kontakt, dziewięćdziesiąty piąty rok i Światowe Dni Mło-, i Dni Młodzieży Europy w Loreto w środkowych Włoszech, kiedy zaprosił nas na Światowe Dni Młodzieży tu w Rzymie w dwutysięcznym roku. Ja przyjęłam to bardzo osobiście jakoś tak to zaproszenie. I potem w ostatniej chwili, wyjeżdżając po Światowych Dniach Młodzieży, poznałam, jak się potem okazało, mojego przyszłego męża tu, który będąc z Gwardii Szwajcarskiej, no, sprawił, że ja przeniosłam się za mury Watykanu i stałam się sąsiadką Jana Pawła drugiego na dwa ostatnie lata życia. I to była taka ojcowska opieka z jego strony, a teraz cały czas czuwa nad nami. Jest tutaj w Bazylice Świętego Piotra, często do niego wracam, często go proszę, zawierzam mu różne swoje sprawy i czuję wciąż tę jego obecność i opiekę.
Co to znaczy być dzisiaj pokoleniem J P dwa?
To jest trudne, dlatego że jesteśmy, trwamy w okresie, kiedy wybieramy kolejnego już, trzeciego papieża po nim. dwadzieścia lat to jest ogrom historii, bardzo dynamicznie świat idzie do przodu. To jest jak lata świetlne w stosunku do tego, co przeżywaliśmy, kiedy odchodził w dwa tysiące piątym roku. Więc myślę, być dzisiaj pokoleniem J P dwa to jest konieczność i właśnie taka nasza powinność przekazywania tego, co on nam zostawił. To, żeby świat nie tracił ducha, żeby młodzi wypływali na głębie, żebyśmy chcieli cały czas więcej, przekraczać progi i iść w głąb. Strasznie mi się to w nim podobało i ten jego ogromny hart ducha i ta niezłomna wiara i to wszystko, e, czego był uosobieniem, co powinno być dla nas przykładem.
On powiedział właśnie na Lednicy, duc in altum, wypłyń na głębie.
O, bardzo, bardzo to we mnie jest i staram się to czynić w mojej skromnej osobie każdego dnia, małymi krokami, dodając każdego dnia jakąś maleńką cegiełkę do tej mozaiki mojego życia, które jest mi dane, ale zadane. Ja to bardzo mocno odczuwam i rozumiem i staram się spłacać dług tego, że tyle obfitości w moim życiu, między innymi w dużej mierze dzięki niemu.
Bo powierzchownie, tak mówiąc, byłaś sąsiadką Jana Pawła drugiego, Ale za tym się kuje, kryje konkretna głębia. To, to jest coś więcej niż tylko bycie za drzwiami.
No, oczywiście obserwowanie jego w tym takim bardzo trudnym okresie wielkiego cierpienia, czytanie każdego dnia jego tej encykliki cierpienia i odchodzenia, bo dwa tysiące trzeci rok, kiedy zamieszkałam w Watykanie, to już był trudny czas, a co dopiero później. I to jego odchodzenie, i to żegnanie się ze światem, ale pozostawianie nam tej wielkiej nadziei i tego zadania, żeby być świadkami wiary i Chrystusa.
I powracając do koncertu w Bydgoszczy, myśl przewodnia słowa w ogóle, szukałem was.
Piękne to jest, szukałem was i to, co powiedział na końcu, na koniec swojego życia, już drugiego kwietnia, jak nam przytaczał często kardynał Dziwisz, który był obok niego, i wy dziś przyszliście do mnie. I to jest piękne. I ta wierność jemu, czyli jego słowom, jego, e, jego autorytetowi powinna być w nas zawsze.
Motywem będzie takim szczególnym też okno papieskie. Już dzisiaj wiemy, że przyjedzie oryginalne okno z Franciszkańskiej trzy, dokładnie z Lednicy. On bardzo lubił się spotykać w oknie, wypatrywać nas.
O tak, to było, to był sposób komunikacji jego przede wszystkim z młodymi, ale w ogóle z mieszkańcami Krakowa i tymi wszystkimi, którzy chcieli mieć ten taki normalny ludzki kontakt. Myślę, że on zawsze za tym tęsknił tutaj, komunikował się ze światem poprzez to okno w postaci modlitwy Anioł Pański coniedzielnej, ale także nawet jak się nie pokazywał, to to okno zapalone, takie żywe bardzo w Pałacu Apostolskim było dla mnie osobiście, bo widziałam jego okna z moich okien, tutaj mieszkania w Watykanie, było no, potwierdzeniem jego obecności, czyli takiej właśnie ojcowskiej opieki i troski, takim poczuciem bezpieczeństwa i pewności, że on zawsze jest.
To okno było też takim symbolem. On nie lubił siedzieć za murami Watykanu. Chciał przez to okno wychodzić.
No tak, okno, czyli ciągłe wymykanie się i to wiadomo, łamanie wszelkiego protokołu i pewnych takich rygorystycznych zasad watykańskich, wychodzenie do zwykłego człowieka, czy na łono natury, ta potrzeba czerpania właśnie z tego, co nas otacza. Wspaniałe to było.
Szukałem was. On jest święty, czyli on jest. Jest z nami. Wierzymy. Czy on cały czas również o nas zabiega, szuka nas?
Myślę, że na pewno bardzo mu zależy na tym, żebyśmy nie odchodzili, żebyśmy znajdowali tą drogę, którą on nam wskazał, żebyśmy z niej nie zbaczali, a jak zboczymy, to żebyśmy powracali. I myślę, że pomimo, że go nie ma od dwudziestu lat, to na pewno pragnie bardzo być dla nas nadal drogowskazem.
O czym nam opowiesz w Bydgoszczy?
No, będę z wami i będę opowiadać o tym, co, czym jest Watykan i dwadzieścia lat po śmierci naszego papieża, czym jest dzisiaj, czy potrafimy zachować tą jego wielką spuściznę. Bardzo, bardzo was gorąco zapraszam na ten wyjątkowy wieczór, w którym upamiętnimy go. Bydgoszcz z Watykanem to będzie jedno.
Wszechmocny Boże, strachu nocnego się nie boję.